Dzień dobry, to ja mówię. Ryżyk, co ty tutaj robisz, powiedz? No warunków do pracy to ja dzisiaj nie mam. To od razu trzeba powiedzieć. A tym bardziej, że to jest jeden z tych dni, kiedy filmik nazywa się drugi raz. Ryżyk, nie przeszkadzaj. A może ocieplisz wizerunek, to się przyda zawsze. To się dobrze w internecie psy sprzedają. Nie tak jak koty. A chodź. Ale też się dobrze sprzedają. To jest ryżyk pancerny. Przeżył żmiję, przeżył kleszcza. No i teraz się jak zwykle łasi, bo to jest taki trochę kot, trochę pies. Proszę Państwa, ja dzisiaj jestem cały szczęśliwy i zadowo- <laughs> zadowolony. Również z tego, że Ryżyk po kilku godzinach przylazł na kolanka. Ale jest też inny powód. Szczęśliwy, zadowolony i dumny z siebie, bo dzisiaj ze starą zmieniliśmy instalację. Z peksa skręcanego na peksa zaciskanego. Zalaliśmy babcię, tą złą. Okazało się, że babcia zła nie jest taka zła, bo ma dziewięćdziesiąt trzy lata i już swój świat. Także może mówić też takie rzeczy, że panie, po co tutaj remontujesz i, i, i ten, i tłuczesz, i młotkiem walisz, jak tam są takie ładne mieszkania gdzieś na Gwiezdnej czy na innej w Legnicy. A dlaczego zmieniliśmy? No właśnie dlatego, że zmieniliśmy, że, że przyszło dwóch umyślnych z wodociągów mówi, panie, po coś pan tutaj narobił? No peks skręcany to na działkę, jak pan to zalejesz beton? Później będziesz pan kół po kafelkach i terakocie? Ja się tam opiniami fachowców nie przejmuję, bo wiadomo, że fachowcy to mają to do siebie, kto panu to tak spier. Tym bardziej, że ten peks skręcany to zalecił mi, in, zalecił mi inny fachowiec, taki co ma miliard oświetleń na YouTube. No ale w momencie, gdy się stało to, co się stało, trochę na życzenie, trochę z mojej winy, bo grzebałem jeszcze przy filtrze wody i musiałem poluzować tam jeden trójnik. Ryżyk, ale dasz coś zrobić, czy nie? Siadaj i bądź grzeczny. E, jeden trójnik i się skończyło, obraził się. I się skończyło tak, że właśnie zalało. Na szczęście to jest jeden pion, to zalało tylko, no już nie złą, powiedzmy średnią babcię. I dwie inne panie. Jedna pani ma tak szczelnie i dobrze zrobioną łazienkę, że nic jej się nastało, a ta na końcu ma w ogóle łazienkę w remoncie, także nie robiła też awantury. Całkiem fajna babka. I tak, drodzy Państwo, teraz będę spał spokojnie, będę się rzucał po nocach, bo peks skręcany, sprawdźcie sobie w internecie, kto jest ciekawy, co to jest. Generalnie to są takie rurki rzeczywiście jak trochę ogrodowo, tylko że mają różny system łączenia. Albo na skrętkę, to jest skrętka taka mosiężna, Na klucz, nie na plastik, jak go wąż ogrodowy, to teoretycznie powinna to wytrzymać, no ale w praktyce różnie bywa. A jak jest zaciśnięte taką oprasą wielką, to mi się ledwo co mieściła w niektórych miejscach, no to już jest ament. Ament w pacierzu. Może trochę długi ten wstęp, ale będzie pasował do dzisiejszego odcinka, bo mamy też dwa systemy polityczne w ramach tego samego peksa, czyli w ramach tego samego działania. Za każdym razem jak PiS coś odwali, no to z pomocą przychodzi Tusk i odwrotnie. Popełniłem taki felieton na portalu Patrzymy, często się odwołuję do tego, co yy, piszę na portalu Patrzymy, bo to już jest, mam wrażenie, taka ginąca sztuka trochę. Za chwilę sztuczna inteligencja będzie pisać felietonów, a, felietony, a ja z felietonów wyrosłem i jakoś nie ma z tego żadnych przychodów, żeby tu znów nie było jakichś, chociaż jesteśmy w internecie, to to, że ja powiem, że nie było, zaraz jeszcze wyłączę telewizor, bo nam tutaj przeszkadza. To, że ja się będę zarzekał jak żaba błota, źle powiedziałem, bo jak żaba błota się zarzeka, to ten, no to właśnie kłamie, mówi nieprawdę. To, że będę się zarzekał, że nic z tego nie ma, to, to nic nie pomoże. W każdym razie w tym felietonie na portalu Patrzyłem, właśnie zwróciłem uwagę na coś, co ciężko ominąć, bo ta prawidłowość działa od lat. Mieliśmy tego przykład w ostatnim czasie. Jak wybuchła afera z C P K, no to natychmiast się okazało, że nie tylko PiS maczał tam paluszki, żeby było jasne i bardzo mocno podkreślone, pan Telus dał tutaj ciała po całości. Ja nie wierzę, że tylko pan Telus w tym brał udział, ale potem się okazało, że Żurek, Tusk, szef K O F, szef, ten minister rolnictwa, bodajże Krajewski, oni wszyscy łgali, to łgali jak z nut, bo nic innego nie potrafią. A łgają też już coraz gorzej, że łżą, to się dziwnie odmienia, łżą coraz gorzej, czyli kłamią, no, zużywają się jak, jak wszyscy kłamcy. To była sprawa już nie tylko PiSu, ale była sprawa zarówno PiSu, jak i P O. Pozwoliłem sobie też na taką uwagę, na, taką, na takie zestawienie w przypadku sprawy Ziobro. I tutaj też nic się nie zmienia, jeśli chodzi o moje diagnozy. Pan Ziobro dał ciała po całości. Uważam, że to był blef ze strony Tuska i Żurka. Stan zdrowia Zbigniewa Ziobro jest taki, że nawet ktoś się już w końcu dogrzebał, dokopał do tej opinii biegłego, tam wcale nie jest tak, że może być Ziobro aresztowany. Tam jest to warunkowo powiedziane. Jeśli Ziobro wymaga w tej chwili terapii, a wiadomo, że wymaga, to nie może być aresztowany. I to napisała biegła W swojej opinii dla prokuratury. Proszę Państwa, to są grube sprawy. Naprawdę nikt nie chce nadstawiać tyłka. I jeszcze raz się odwołam do tej dramatycznej sytuacji, mianowicie takiej, kiedy Zbigniew Ziobro no rzeczywiście zakończyłby życie w areszcie. Jestem pewien, że to by się ciągnęło za Tuskiem, że to by była gigantyczna afera. To nie jest prawda, że w przypadku Adamowicza to były media, by to roz, rozdmuchały. Nie, proszę Państwa, to jest tak gruba sprawa, że to by się nie skończyło w taki sposób. No ale niestety pan Zbigniew Ziobro wybrał inną drogę. Moim zdaniem przegrał wszystko politycznie, bo bardzo dużo straciło na tym też PiS, ale temu poświęciłem dwa odcinki, więc dajmy sobie spokój. No, dwa odcinki, kupa ludzi odeszło, coś chyba z siedemnaście sztuk. W tym czasie przebiło osiem, jak na Bugu we Włodawie. E, no oczywiście komentarze, pół tysiąca, tam połowa z tego, że, że jestem Tuskiem. Nieważne, był czas przywyknąć. To ta sprawa jest grubą sprawą i to wcale nie musi być sukces Donalda Tuska. Tu może zadziałać inna zasada, mianowicie to, że to, co pozornie się wydaje sukcesem, tak jak było na przykład w przypadku Polskiego Ładu, bo to był naprawdę projekt, który się fajnie zapowiadał, ale realizacja, jak to twierdził później Jarosław Kaczyński, czynni szatani to popsuli, że doszło do sabotażu. I w zasadzie z tym Polskim Ładem, poza, proszę Państwa, składką zdrowotną dla jednoosobowych przedsiębiorstw, to tam naprawdę nie ma biedy. Ten obniżony podatek do dwunastu procent, kwota wolna trzydzieści tysięcy, to jest spełnione, a nie obiecane jak przez Tuska. To naprawdę był dobry projekt i rzeczywiście został skaszaniony w kilku punktach zupełnie niepotrzebnie. Ale to na marginesie. Dlaczego to nie musi być sukces? Po pierwsze, sąd w tej sprawie, jeśli nie będzie to jakaś Danuta Grunwald, wyklikajcie sobie w, w tym w wyszukiwarce Google albo wejdźcie na profil Pereiry na portalu X, zobaczycie, co ta pani tam wyczynia. No i tutaj uwaga, ta pani prowadziła moją rozprawę apelacyjną z Owsiakiem. Na dwie godziny przed rozprawą wysłała mi zawiadomienie, że jest termin rozprawy mailem. To w ogóle jest niedopuszczalne w świetle przepisów prawa. Na pierwszą rozprawę apelacyjną oskarżony musi być wezwanie pocztą za potwierdzeniem. No ale kto by się tym przejmował? To musiałaby być taka sędzia, żeby to, że, żeby to przy, przyklepać. Wiadomo, że Żurek ma ustawione sądy, wiadomo, że, że to działa, że po to to było robione w taki... O, teraz dla odmiany czarny przyszedł.
Że to było robione w taki sposób, aby, no, a tam jeszcze jest kwestia dyżurów, bo jeżeli chodzi o areszt, to rozpatruje to sąd na dyżurze, to wiadomo, że oni się wstrzelą w taki dyżur, kiedy będzie odpowiedni sędzia. No ale żeby przykrywać ten areszt przy, przy takich zastrzeżeniach, nawet na podstawie ekspertyzy biegłego dla prokuratury, przecież oni nie wybrali też przypadkowego biegłego, bo tutaj prokuratura ma listę biegłych i może sobie wybrać jakiego chce. No i z pewnością nie wybrała biegłego, który głosował na PiS. To to jest jedna kwestia. Przejść tą barierę, jeżeli chodzi o areszt, żeby sąd wydał, uwzględnił wniosek prokuratury o nałożenie aresztu. Druga kwestia, proszę Państwa. Silni Razem. Silni Razem już wysyłają sygnały w kierunku Tuska i, i Żurka. Dobrze, dobrze panowie, ale uchylenie immunitetu i po, nawet postanowienie prokuratury o zatrzymaniu przymusowym, do, przymusem, przymusowym doprowadzeniu Zbigniewa Ziobry do prokuratury celem postawienia zarzutów, to nie jest będziesz siedział. Pan Zbigniew Ziobro siedzi, owszem, ale na Węgrzech. I niczym pan Romanowski, co tu dużo mówić, kpi sobie trochę z Donalda Tuska i Waldemara Żurka, chociaż ja nie uważam, żeby te kpiny były celne, bo powiedziałem swoje i podkreślę jeszcze raz, nie akceptuję tego, co zrobił Zbigniew Ziobro, bo uważam, że popełnił błąd, również w kontekście własnego zdrowia. I teraz Silni Razem będą się domagali od Donalda Tuska i Waldemara Żurka. Czego się będą domagali? Krwi, proszę Państwa. Bo to jest takie środowisko, to są tacy fanatycy, którzy się będą domagali krwi. W tym przypadku krew oznacza będziesz siedział, czyli Ziobro ma siedzieć w areszcie i mało ich będzie obchodzić, czy on tam przeżyje, czy nie przeżyje. Jakby nie przeżył, to i tak by się ucieszyli. To jest tego rodzaju, no dzicz, mówiąc krótko. Ale niestety to występuje również po drugiej, po drugiej stronie. Były też przykłady na to, że, proszę Państwa, są pewne świętości. Ja uważam, że o człowieku, który zmarł, trzeba mówić prawdę, a nie tylko dobrze, bo to jest debilizm. Ale życzenie komukolwiek śmierci, czy radość z samego faktu, że, że ktoś umarł, no to to jest zdziczenie. Niestety to zdziczenie występuje po obu stronach. Tak, czy prawi kochani, czy silni razem, jakby to dotyczyło Tuska, to by była taka sama euforia jak po stronie silnych razem, ale to też jest, to, to też są didaskalia. W każdym razie Silni Razem to jest taka grupa, która będzie oczekiwała konkretu. Dopóki nie zobaczy Zbigniewa Ziobro w pasiakach, tłukącego aluminiową łyżką w aluminiową miskę, chociaż tutaj niektórzy mnie poprawiali i pewnie mają rację na portalu X, że teraz to w, w, w jednostkach penitencjarnych nie ma aluminium, tylko plastik. No, wszędzie jest plastik, bo, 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 bo plastik to ekologia.
Ale najistotniejsze w tym wszystkim jest to, że ich nie będzie satysfakcjonować to, że Zbigniew Ziobro stracił immunitet, to, że jest za nim, za chwilę będzie pewnie wysłany list gończy, tak naprawdę europejski nakaz aresztowania. Ich będzie interesować tylko i wyłącznie to, czy Zbigniew Ziobro zostanie zatrzymany, wsadzony do aresztu, czy zostanie wskazany ostatecznie, skazany i ostatecznie wsadzony do więzienia. A to, proszę Państwa, nie jest takie proste. I tu się zaczynają schody i dla Tuska, i dla Żurka. Biorąc pod uwagę to, że nawet yy, Orban nie musi utrzymać władzy, bo sondaże wyglądają na Węgrzech nieciekawie dla opcji, dla partii Orbana. No on już tam rządzi bodajże piętnaście lat. To, to jest naprawdę bardzo długo w warunkach demokratycznych. Chyba przez taki ciąg, taki ciąg to chyba mieli tylko konserwatyści w Wielkiej Brytanii i przerwał go, zdaje się, Blair albo ktoś taki. Nieistotne. No, na, na pewno jest to bardzo długo i jeśli nawet dojdzie do zmiany władzy, no to trzeba pamiętać o tym, że europejski nakaz aresztowania będzie na, rozpatrywał węgierski sąd, a nie węgierski rząd. No a czasu mamy sporo, bo wybory na Węgrzech będą na wiosnę, a wniosek pewnie zostanie złożony przez Żurka i na komendę Tuska znacznie szybciej, bo tutaj będą musieli się sprężać, żeby zaimponować silnym razem, więc do wiosny prawdopodobnie węgierski sąd wyda prawomocny wyrok czy postanowienie w tej sprawie, że nie wyraża zgody na wydalenie Zbigniewa Ziobry. No i tutaj będzie, tutaj się dopiero zacznie piekiełko, jeżeli chodzi o pomysły Waldemara Żurka i Donalda Tuska i memy z jedzonym żurkiem, bo jeden i drugi błaznuje po Twitterze, rozsyłając swoje TikToki. To będą dopiero krążyły ostro memy. I proszę Państwa, ta, te prawidłowości będą cały czas funkcjonowały. Raz będzie dawał ciała PiS i wtedy z pomocą przyjdzie P O, innym, czy teraz K O, innym razem będzie dawało ciała K O i z pomocą przyjdzie PiS. Tylko że to wszystko jest dreptanie w miejscu i ubijanie ziemi. I na tej ubija- ubitej ziemi rozlewa się kisiel i trwają zawody popisowe. Dopóki nie dojdzie do zmiany w jednej czy w drugiej partii, inaczej. Wygra ten, kto pierwszy wymieni swojego zmęczonego lidera. Czy to będzie Koalicja Obywatelska, czy to będzie Prawo i Sprawiedliwość. Z tym, że Prawo i Sprawiedliwość ma większe szanse, bo jest partią opozycyjną. To jest zawsze bonus w, w takich, w takich pojedynkach. A jeśli nie dojdzie do wymiany liderów w tych partiach, to to będziemy mieli do czynienia z taką przepychanką, z takim właśnie dreptaniem dreptaniem w miejscu. Jak to się zakończy, to ja nie jestem w stanie Państwu odpowiedzieć, bo no bo tu jeszcze działają czynniki zewnętrzne i czynniki metafizyczne. Mieliśmy Smoleńsk, mieliśmy mnóstwo innych zwrotów akcji, czyli pomór, wojna, konflikt zbrojny na Ukrainie. Kto to mógł przewidzieć w perspektywie dwóch lat na przykład, bo po fakcie to każdy jest mądry. Co się zdarzy przez te najbliższe dwa lata, nie mamy zielonego, nie mam zielonego pojęcia. Natomiast jedno jest pewne, jeśli zostanie zachowany układ sił i przywództwo w obu partiach, no to to będzie taka jałowa przepychanka i pozorne sukcesy bardzo szybko będą się zamieniały w, w porażkę, z tym, że ja cały czas podtrzymuję to, że w momentach kryzysowych, a tych Tusk ma mnóstwo, bo wiadomo, co się dzieje w szpitalach, wiadomo, jak wyglądają finanse publiczne, wiadomo, jak wygląda budżet i mnóstwo, mnóstwo innych rzeczy. Wiadomo też, jak wyglądają relacje w koalicji obywatel- w koalicji trzynastego grudnia. Za chwilę się okaże, co będzie z Szymonem Hołownią, bo tutaj głosowanie akurat jest, nie jest jednoznaczne. Nawet część posłów z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt powiedziało, że nie poprze Czarzastego. Tylko że w tym wszystkim, proszę Państwa, ciągle nie ma jakiejś większej nadziei, bo tą większą nadzieję dał, dałaby zmiana warty. To znaczy ta nadzieja jest podzielona. Dałaby zmiana warty w jednej czy w drugiej partii, ale oczywiście każdy, kto życzy dobrze Polsce, nie liczy na to, że ta zmiana nastąpi w pierwszej kolejności w Koalicji Obywatelskiej. Taki stan rzeczy, jaki mamy, jest stanem jałowym. Będzie jedna wielka dreptanina, nic z tym wielkiego się nie zdarzy, ale to nie znaczy, że w tej chwili triumf Tuska jest wieczny i za chwilę nie zamieni się porażkę. Zamieni się, będzie się musiał ostro tłumaczyć z tego, dlaczego pan Zbigniew Ziobro nie trafił do aresztu, nie trafił do, do więzienia i w konsekwencji nie został skazany. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Z takim Tuskiem, jak on jest w tej chwili, a to już jest naprawdę osobnik żenujący, to co sobą reprezentuje, to, to w jaki sposób się komunikuje, to co robił z Ostach, Ostachowiczem czy Ostapowiczem, tym głównym magikiem, to były, to nie było nic wysublimowanego, ale było, było skuteczne. Natomiast przeniesienie tych, tej metodologii na tu i teraz jest całkowicie bezsensowne, ale Tusk nic innego nie potrafi zrobić. Z takim Tuskiem i z taką partią, z taką koalicją, przy tym bałaganie, który oni, który narobili przez dwa lata, jest naprawdę bardzo łatwo wygrać, ale nie z tą ekipą, która jest no, która jest w opozycji do koalicji trzynastego grudnia. Pan Jarosław Kaczyński z całym swoim otoczeniem, i to będzie mój katonizm, nie jest w stanie odzyskać władzy. Będzie tracił, tylko i wyłącznie e, tracił, dopóki to się nie zmieni, to proszę Państwa, nie zmieni się nic. Będziemy mieli do czynienia z taką samą jałową przepychanką, raz jedną, raz w drugą stronę. I nikt w tej przepychance nie zdobędzie przewagi, bo te sondaże, które pokazują dziesięcioprocentową przewagę K O nad PiS, są oczywiście bzdurą. Ale to jest cały czas to ryzyko, że jeszcze w połączeniu z wojną na prawicy wszystkie te głosy razem wzięte, a koalicja, Konfederacja, PiS i brauniści to jest abstrakcja. Chociaż oni pewnie wszystkie sondaże pokazują, prawie wszystkie, że mają większość w, te, w tej chwili. No ale zbudowanie takiej koalicji, no to jest, proszę Państwa, pra, praktycznie abstrakcja. Więc jedyny rozsądny układ to jest Prawo i Sprawiedliwość i Konfederacja. No ale tutaj Prawo i Sprawiedliwość musi mieć po prostu lepszy rezultat, a żeby mieć lepszy wynik wyborczy, no to z tą ekipą jest to zadanie nie do spełnienia. No i z tym, nawet nie jednym wnioskiem, ale z tymi refleksjami Państwa zostawiam. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.